Dzień dobry, kolejny vlog dzisiaj. Nagrywam wam dzień w dzień. Wczoraj się widziałam z Mileną i dzisiaj jedziemy spotkać się jeszcze raz, ponieważ oni zostali na noc i spotkamy się w Windsor. Zabieramy Natalkę, zabieramy Jake'a i jedziemy wszyscy. Jest godzina chyba 11 i to jest w zasadzie taki troszeczkę spontan, ponieważ rozmawiałyśmy o tym, żeby pojechać, spotkać się jeszcze raz w Windsor, pochodzić tam troszeczkę, ale ja nie byłam pewna, co tam będzie z remontem i tak dalej, ale okazało się, że mogę jechać. Później muszę jeszcze pojechać na jakieś zakupy do takiego, wiecie, centrum handlowego, budowlanego. No ale to później, na razie idziemy się spotkać z Mileną, z jej partnerem oczywiście również, pochodzimy sobie i pozwiedzamy troszeczkę.
You said it was the last time, but you keep coming back to tell me sorry that you take back all the things you said just to hurt me. Our love just went cold, but I'm still burning. Our love just went cold. Why? I keep on making the same mistake. I always let you back in when I begin to get myself together again. You are back once more, like everything's the same. I tried to build my walls up, but you're taking them down. It's tearing me apart, I can't pretend. Now I have to get over you again. You said it was the last time, but you keep coming back to show me sorry you have changed now. But it's the same old story. Our love just went cold, but I'm still burning. Our love just went cold. Why? I keep on making the same mistake. I always let you back in when I begin to get myself together again. You are back once more, like everything's the same. I tried to build my walls up, but you're Taking them down. It's tearing me
Jesteśmy już na miejscu, Jake też gotowy, razem ze smyczą. Jest Milena, więc idziemy się spotkać. Jesteśmy na parkingu w Windsor. Dojechaliśmy bezpiecznie, zobaczyliście przepiękne widoki. Widziałam, że jest sporo ludzi, ale idziemy trochę pochodzić. Wiecie, będziemy dystans trzymać. Widziałam łódź piękną i tak sobie myślę, czy na ten statek może nie pójdziemy popływać. Zobaczymy, czy pieski można tam wziąć ze sobą. Jake'owi by się chyba trochę podobało. Tu jakaś nowość. Wygląda jak hulajnogi na wodzie. Nati, musimy wejść na to. Ale fajnie. To jachty stoją.
Ja raczej nie będę na to wchodzić, bo się...
To nie.
<laughs> Ja nie.
Hello, Milena.
<laughs> Hej! <laughs> Ja raczej nie będę wchodzić na to.
Tam są piękne jachty, oczywiście pieski też. Idziemy sobie spacerek zrobić. Ale super, to wygląda, jakby się pedałowało. <laughs> Jak na rowerku.
Wow.
Jake! Jake, jaki ty szczęśliwy, co? No, no. Jak się czujesz w Windsor?
Bardzo dobrze, bardzo ładnie tutaj jest w ogóle.
Ślicznie, prawda? W ogóle zobacz, tam pociąg przyjechał właśnie ze Slough i to jest taka jedna kolejka tylko, że jeden może przyjechać.
Tak. Ale tutaj w ogóle i motorówki, i jachty, i statki, i łabędzie.
Zobacz, jakie łabędzie olbrzymie.
No, pełno kaczki, wszystko.
Psy naokoło, każdy z pieskiem wychodzi. Czy tam jest mops, czy mi się wydaje? Jakiś taki mały.
Ten mały.
No tu zobacz, tam są chyba mopsy.
Albo to jest ten bulldog.
Bulldogi. Tylko małe. Jeszcze dzidzie. No już Natalka pobiegła przywitać się z pieskiem. On jakiś dzisiaj był taki niemrawy, Jake. Tak się obudził, później nie chciał w ogóle wstać, nie chciał jeść, nie wiem, taki był trochę chyba nie w sosie, więc mam nadzieję, że mi się trochę poprawi teraz.
No, teraz spacer będzie miał, no to wiesz.
I później padnie. No idziemy.
Tak, także my sobie chodzimy.
A idziemy na long walk, czy nie?
No nie wiem, co to jest.
Nie oglądałaś mojego filmu.
Oglądałam, ale ja nie kojarzę teraz.
To jest taki chyba z 2 mile takie, trzeba iść prosto i to widać cały czas zamek, a z drugiej strony jest taka statua jeźdźca.
No to idziemy.
No to idziemy, chociaż kawałeczek. Szybki spacerek, już jesteśmy bardziej w centrum, coraz więcej osób tutaj jest, więc nie wiem, ile nam się uda tutaj nagrać, bo wszyscy <laughs> chodzą naokoło. Czekajcie, zaraz wam pokażę. Statek akurat przepływa i tak miałyśmy nadzieję, że pójdziemy na niego, ale raczej chyba piesków tam nie wolno. Takim stateczkiem miałyśmy płynąć, ale może następnym razem. A tu jest pub, który jest tak piękny, te kwiaty. Ile razy przejeżdżam tędy, to tak sobie myślę, następnym razem tam pójdę. No ale oczywiście z pieskiem chyba raczej nie, ale pokażę wam, bo tam fajnie tak zamek wygląda, to po prostu wygląda magicznie. To jest właśnie ten pub tam, z tymi pięknymi kwiatami. Akurat tutaj korki się porobiły, a tam dalej widać zamek, spójrzcie.
Tu jest tak bajecznie. Po prostu ślicznie. Teraz wybór oczywiście zabawek. <laughs> Jake siedzi. Co znalazłaś? Wow. Jakie to jest owoc? Co to jest? Ananas, tak? Takie różne rzeczy. Zobaczymy, co tam Milena sobie wybierze. Flaga nawet. Dużo ludzi jest, bardzo dużo. A tam już jest zamek. Usiedliśmy sobie pod zamkiem. Jake, Natalia, Milena i jeszcze ktoś, kto się nie chce pokazać na kamerze. <laughs> Piesek od razu do... <laughs> O Boże. On jest naokoło mnie teraz.
Jake lubi dobrych ludzi, to znaczy poznaje.
Słoneczko wyszło, tak. Zaraz pójdziemy sobie troszeczkę na ten dłuższy spacer, ale tu jest tak dużo ludzi, że ja już się zmęczyłam po prostu. Ale zobaczcie, jaka kaczka. Samochód taki, wiecie, on może też na wodę wejść i sobie płynąć z turystami. A my też dzisiaj jako turyści zwiedzamy trochę. Dawaj, Natalia, dawaj!
Gdzie tam? Tak, pogryź, pogryź.
Jej! <laughs>
Masz, pogryź. Ale masz ostre ząbki, tak.
No on ma
Fajnie.
No to też.
igiełki takie.
Małe, ale ostre.
Jak gryzie, to mu w stopie mu. On się też tutaj turla, Natalia, wiesz? Jake! Ty, ale ci dobrze.
Ale mu dobrze.
No <laughs> chciałam to tam powiedzieć. W centrum zainteresowania. Jak tam bubble tea, dobra?
Bardzo dobra, dzisiaj piję z mlekiem.
Trochę słodkie, nie?
Tak, to z mlekiem jest słodsze, ale to wczoraj, to juice z tym lodem, to było...
Takie... Dobra. Ja wzięłam wtedy ten honeydew i to było z mlekiem, ale też było ok. Wstawiłam do lodówki, chwilę postało i było dobre. Na moim jajku siedziałam wczoraj i piłam. Jake, co ty tam robisz? No dobra, dobra. O, w cieniu teraz leży. Ale mu dobrze.
Się spotyka własne nogi, Jake.
<laughs> Jej! Trochę wybiegłaś z toru. Jeszcze raz. I Jake od razu do ciebie też. Nati gorąco. Pakuje się. Dasz radę spakować? Nie dasz? To może tak zostaw otwarty, wiesz? I tak będzie można nieść, no. Tylko ten telefon musisz jakoś włożyć. Słucham?
<laughs> Chodź, idziemy. Jake, idziemy. Zostawiamy Natalkę, chodź.
No to nie jest za dużo zabawka dla niego?
Jedziemy dalej. Jesteśmy pod samym zamkiem. Bardzo dużo ludzi jest, więc ciężko nam nagrywać, ale jesteśmy. Teraz zamknęli tę ulicę, więc jest troszeczkę lepiej. Idziemy właśnie na ten long walk. Patrzę, że jest kolejka do wejścia. Nie wiem, czy zauważyłaś, zobacz, kolejka jest, żeby wejść do środka.
No, no.
Ale jestem ciekawa, czy tam można... Ojej, bryczka z koniem. Pojechali.
O ja.
Nie wiem, czy można tam z pieskiem wejść do tego zamku. W zasadzie, Natalka, ty byłaś tam, tak? Ze szkoły. Ja byłam tutaj wieki temu. Naprawdę, byłam tu przed jej urodzeniem jeszcze w środku.
Ja nigdy.
Możemy zobaczyć w zasadzie, ile trzeba czekać na wejście do zamku.
Nie wiem.
Tylko ciekawe, czy z pieskiem tam można wejść. Możemy się zapytać. To jest mój kolejny, jak to powiedziałeś, target, tak? Mój kolejny dom. Kosztuje 3 795 000. Ale chyba ma wszystko, co potrzebujemy. 3,8 akra. Basen. Ile pokoi ma?
W tym basenie będę ja.
Jest tu napisane? Tak, ta będziesz ty na środku, no. <laughs> Jakie jeszcze mamy tutaj domki? O, tu też jest z basenem coś. O, za 2,5 miliona. No to już troszeczkę lepiej.
Ale szkoda, że cen... A nie, są.
O, tu jest za 2,5 miliona.
952, no.
2,5 miliona już lepiej. A ten jest bez basenu. A nie, też ma basen, ale jakiś taki słaby basen. 1 750 000. Tamten jest bez basenu. Bez basenu my nie chcemy, my chcemy z basenem.
Now I have to get over you again. Have to get over you again. Have to get over you. I keep on making the same mistake. I always let you back in. When I begin to get myself together again, you are back once more, like everything's the same. I tried to build my walls up, but you're taking them down. It's tearing me apart, I can't pretend. Now I have to get over you again.
Sklep budowlany również zaliczony. Z Milenką już się pożegnałyśmy jakiś czas temu. Dojechałyśmy do Slough i właśnie wracamy teraz do domu. Kupiłam, wiecie, jakieś tam, nie wiem, silikony czy co tam, nie wiem co to jest. Jakieś takie, wiecie, tuby. Miałam zapisane, więc wiecie. Ja się na tym nie znam. Mam nadzieję, że dobre kupiłam. Byłam, wiecie, z panami tam na telefonie, powiedzieli, że może być, bo najpierw podali mi jakąś inną nazwę, ale jest okej, jest tak ciepło, jest przepiękna pogoda. Jedziemy do domu, sprawdzić, jak tam wszystko się dzieje, czy idzie pomyślnie, ale wydaje mi się, że tak. I będziemy teraz siedzieć sobie chyba na balkonie i po prostu się wygrzewać tam. Jake, jesteś gotowy?
Piłka! On uwielbia tą piłkę. Znaleźliśmy właśnie ją pod... Wiesz, gdzie ona była?
Nie wiem.
Była pod lodówką. Nie, tam z boku lodówki. Panowie dzisiaj wszystko tam wyjmowali, to znaleźliśmy piłkę twoją ulubioną. Uwaga. Sit, Jake. Good boy. <laughs> Zobaczcie, co narwałam żółwiom. Musiałam użyć maseczkę Natalki, a później ją się wypierze. Świeża konieczynka dla żółwików. No daj piłkę, daj. Give, Jake. Give. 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 Good boy. Sit. Good boy. <laughs> On uwielbia ją, bo ona się tak fajnie odbija. Słowa mi zabrakło. Good boy. Good boy. No ale no, koniczyny nie musisz. Jake, ready? Ready. Sit. Tutaj, tutaj zostało. <laughs> Dawaj, jeszcze raz rzucimy. Ostatni raz. No, ostatni raz, dawaj. Gdzie ta piłka? Dawaj piłkę. Dawaj piłkę. Give, Jake, give. Dawaj ją. Give. Give. Jake, sit. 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 Super. Good boy. Good boy. Takie nasze zabawy. Takie nasze zabawy. Dawaj. Jake, sit. Sit. Jeszcze nasz wieczorny spacerek. Już byliśmy w domu. Jest, nie wiem, 3 godziny później chyba, albo nawet 4. Natalka była z koleżankami na podwórku. Pojadłyśmy w domku i teraz właśnie z Jake'iem wyszliśmy na wieczorny spacer. Piękna pogoda jeszcze. W domu za bardzo nie mogę teraz nagrywać, ponieważ no wiecie, robotnicy pracują ciężko. Ja potrzymam piłkę. Pracują ciężko, no i nie da się nagrywać nic. Tak więc myślę, że już chyba zakończę tego vloga. Nie wiem, ile on trwał, ale uda mi się go zmontować na pewno. Wiem, że Milena doda ten pierwszy z naszego pierwszego spotkania we wtorek. I tak mi się wydaje, że ja też chyba dodam go we wtorek. Jeszcze się umówimy, może dodamy go w ten sam dzień, żeby, wiecie, była niespodzianka naraz na dwóch kanałach. Tak więc czekajcie, czekajcie. My się z wami już będziemy teraz żegnać, tak jak ostatnio też przy naszym kanale i do zobaczenia w następnym.
Saw you from across the room.
Pa!
When our eyes met, I never knew that I could feel this way. And it's kinda strange. Don't even know your name. I don't know you, but I want to get to know you. Just wanna get to know you. I don't know you, but I want to get to know.